Co za talent!
W naszej poczekalni kolejna uczestniczka Zuzia. Zuzia, ile masz lat?
Trzynaście.
I pewnie śpiewasz już od jakichś trzynastu i pół.
<laughs> Tak, dokładnie.
Od samego urodzenia. Co będziesz robiła? No właśnie, będziesz śpiewała, ale jaką piosenkę?
Czy nastanie znów świt?
Jesteś przygotowana, jeżeli jurorzy, a często się to zdarza, poprosili cię o wykonanie jakiejś innej jeszcze piosenki?
Yy...
Masz coś w zanadrzu gdzieś tam w głowie, jaką inną, inną piosenkę jeszcze możesz zaśpiewać?
Tak, mam.
Jaka to będzie piosenka?
Odkryjemy miłość nieznaną.
Świetna, czyli coś takiego klasyk. Jaka jest właśnie muzyka, którą się interesujesz?
Mhm. No, taka klasyczna.
Czyli coś typu lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte.
Tak.
To rzadko się zdarza, żeby trzynastolatka właśnie taką muzyką się interesowała. Czy gdzieś indziej, w jakichś innych miejscach miałaś już jakieś występy?
Yy... W kościele.
O, w kościele, opowiedz nam o tym.
No, śpiewam pięć lat na scholi już.
No to świetnie, czyli, czyli właściwie występy przed większą publicznością nie są ci obce.
Nie, choć nadal stresujące.
Żeby było mniej tego stresu, wysyłam cię teraz do Agnieszki, która tam na ciebie czeka. Agnieszka na pewno będzie miała jakiś sposób na to, żeby się odstresować. Piąteczka i zapraszam cię już pod naszą salę, gdzie czekają na ciebie jurorzy.
Dobrze.
Proszę, proszę, <laughs> możesz iść.
Gotowa?
Tak.
Zestresowana?
E, tak.
To jako, że jesteś już doświadczona w tym fachu, bo to nie jest twój pierwszy konkurs, zgadza się?
Tak.
To jak można sobie radzić ze stresem?
E,
Można go kopnąć?
tak, można, oczywiście.
No to co, kopiemy ten stres?
Tak.
No to kopiemy! <laughs> Mocno. I jeszcze możemy go zdeptać.
Tak.
Dobra, to depczemy nasz stres. Tekst pamiętasz?
Tak.
No dobra, ale kto ci dzisiaj w ogóle kibicuje?
Rodzina, przyjaciele.
Na, w szkole już się pochwaliłaś, że dzisiaj tutaj będziesz?
Nie, bo to był spontan.
Spontan! Zatem życzę ci, żeby ten spontan był jak najbardziej udany, żeby fajerwerki jutro wystrzeliły. Już za chwilę te wrota się otworzą i scena będzie twoja.
Zuzanno, wolisz Zuziu pewnie, prawda?
Tak.
Zuziu, nic się nie przejmuj, nic się nie martw, my cali w strachu. Ale zobacz, raczej twarze uśmiechnięte, oprócz mojej, ale to nic nie znaczy. Po prostu bardzo cię lubimy od razu na samym starcie i cieszymy się, że jesteś z nami. Zuziu, przybyłaś do nas z Radom, okolice?
Z Radomia.
Fajnie. I zaśpiewasz, zatańczysz, zagrasz?
E, zaśpiewam.
Super. Co to będzie?
E, czy nastanie znów świt?
Nastanie? Nastanie zapewne. No dobrze, trzymamy kciuki mocno i dopingujemy cię bardzo, bardzo mocno. Zapraszamy. Super.
Niebo dziś w żałobie zanosi się płaczem, niegościnny świat w mroku pogrążył się. Skąd wiadomo, czy jeszcze będzie inaczej? Czy nastanie znów świt, czy nie? Niepomyślny czas zdaje się nie mieć końca. Już nam przyjdzie żyć w tej ulewie i mgle. Skąd wiadomo, czy jeszcze wzejdzie nam słońce? Czy nastanie znów świt, czy nie? Bo tutaj ciągle leje, bo tutaj ciemność trwa, bo tutaj wciąż wiatr wieje. Czy długo tak być ma? Mówią, przyjdzie czas, że ta burza ustanie. Wtedy wszystko to w końcu minie jak sen. Co to będzie, gdy tak się jednak nie stanie? Jeśli spłynie znów cień, napadł ten, prześlij nam znak choć jeden raz. O dobry Boże, wysłuchaj dziś nas. Spraw, by wrócił znów słońca blask.
Brawo, brawo. Zuziu, no bardzo mnie uspokoiłaś. Taki się czuję e, spokojny, wiesz, taki bezpieczny. Mógłbym tego słuchać i słuchać. I bardzo fajne górne rejestry, bardzo. Nie wiem, czy znowu nie było tak jak u Matiego, który śpiewał przed chwilą, troszeczkę za nisko dla ciebie, bo góra była świetna, a te doły takie troszeczkę, prawda, jakby no nie przychodziły tak łatwo, ale ogólnie bardzo, wiesz, siła spokoju po prostu. Bardzo mi się, bardzo mi się podobało.
Dziękuję bardzo.
Dziewczyny, proszę bardzo.
Czyli rozumiem, że jesteś na tak?
Jestem na ultra, tak.
To ja jestem na duże tak.
Dziękuję bardzo.
Ja również.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Zuziu, dziękujemy, kochanie, i jakbyś nie miała co robić dzisiaj wieczorem, przyjdź do nas i nas pięknie ukołyszesz po prostu. Do snu będziemy sobie słuchali. Dziękuję bardzo. Do snu. Brawo, brawo, brawo.
Dziękuję.
Nie trzeba, wiesz, leków po prostu na sen. To jest takie łagodne, wiesz, wiesz co, taki łagodne dla serca i dla uszu. O tak ci powiem. Dziękuję bardzo.
Zuzia, i jak wrażenia?
Super.
Zadowolona?
Tak.
Czy gdybyś mogła coś jeszcze zaśpiewać, zaśpiewałabyś?
Yy, chyba tak.
No to czekaj, otwor, otwierza, otwa, otwier, otwieramy, otwieramy. Halo, szanowne jury. Dobra, było na tak?
Tak.
Ile razy tak?
Trzy razy na tak.
Trzy razy tak. Pięknie.
Co za talent!
Na, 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 na.